Ja witajcie, z tej strony Piotr, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, teraz jest wiadomość, a nie odcinek, zapomniałem. Zostawcie lajka, bo jestem chory, słuchajcie. Jak widzicie, to zaciągam nosem, zobaczcie. Zobaczcie, ale dla was to zrobię, że nagram filmik i zjem tego kwaśnego arbuza. On jest bardzo kwaśny, jeszcze nie ta pora roku u nas, ale jak ugryzę, to się zabije. On jest bardzo... Ktoś na niego nasikał. Ktoś na niego nasikał, mordeczki. Zobaczcie na niego. Zobaczcie. Zobaczcie na niego. Zobacz. Dobra. O, dopiero teraz. Dobra, słuchajcie, mordeczki. Jakoś po godzinie mi się udało ulecieć. A więc nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No dla was to zrobiłem. To nie była wiadomość taka krótka, tylko odcineczek. A więc pa!